Od 14 do 16 listopada bieżącego roku 13. Sympozjum i Targi Zielarskie w hotelu BOS w Warszawie, na których będziemy także my, czyli ja i profesor Andrzej Frydrychowski ze swoimi wykładami. Będą także inni fantastyczni prelegenci. My z profesorem będziemy w sobotę o godzinie 9. O czym powiemy? Profesor Frydrychowski, nowe aspekty chorób nowotworowych. Bardzo, bardzo ważne zagadnienie. Ja powiem o tym, jak pokonać strach przed chorobą nowotworową i odzyskać wewnętrzną równowagę. Temat szeroki. Mam nadzieję, że się przyda. Powiemy także o naszych kolejnych książkach, nad którymi pracujemy. Będzie także niespodzianka. A poza tym oczywiście spotkanie twarzą w twarz, rozmowy. Będziemy podpisywali nasze 3 książki. Niebawem kolejne. Także no, chyba warto się spotkać. Takie spotkanie, czyli coś, czego nam w dzisiejszych czasach tak bardzo brakuje. Człowiek z człowiekiem. Warto więc wziąć pod uwagę to wydarzenie od 14 do 16 listopada w Warszawie. Szczegóły w opisie tego materiału. Zapraszam. Mam nadzieję, do zobaczenia.